Otwórz drzwi do przyszłości. To moja kolejna książka opowiadająca o niematerialnych procesach, przestrzeniach, które nas dotyczą zawsze i wszędzie. Najczęściej nie umiemy ich zobaczyć ludzkimi oczami, ale już wiemy, że istnieją, mają na nas ogromny wpływ, wręcz ostatecznie o wszystkim decydują. Dlatego poznajemy siebie od tej niewidzialnej, niematerialnej strony, swoje życie, ziemię, wszechświat, teraźniejszość i wieczność. Szukamy pomocy, informacji pomagających lepiej dawać sobie w życiu radę. Oczywiście nie jest to książka o poszukiwaniu innych cywilizacji. Opowiada o tajemnicach, przyczynach i efektach działania procesów niematerialnych w nas i wokół nas. Wiele zdań w tej książce mówi o potrzebie zmieniania się człowieka, jego sięgania poza swoją świadomość, wychodzenia z ograniczających schematów, uruchamiania swoich nowych możliwości. Aby mogło się to stać, trzeba sięgnąć po nową wiedzę, bardziej adekwatną do aktualnego poziomu naszej świadomości. Teksty przekazów umieszczone w tej książce przekazują taką wiedzę, tłumaczą funkcjonowanie tego innego wymiaru naszego istnienia. Nie ma w tej książce wykładu naukowego na ten temat. Jest opowiadanie o niematerii, które przemawia do naszej wyobraźni, wrażliwości serca. Dotąd nienazwane trzeba jakoś nazwać.